Wiecie, co oznacza ta muzyka, prawda? Tak. To znowu S C P Containment Breach. Tak, właśnie. Moja ulubiona muzyka na świecie, naprawdę. Nagram, nagram drugi sezon z S C P Containment Breach, ponieważ ciągnęło mnie, żeby znowu zagrać w tą grę, bo ta gra to jest... Nie wiem. Można nawet powiedzieć, że to jest moja ulubiona gra, jaką kiedykolwiek grałem. Serio mówię. I mnie tak ciągnie, żeby za-, zagrać ją znowu, porobić rzeczy, których nie robiłem nigdy. Omnikarta na przykład, nie wiem. Zwiedzenie wszystkich S C P-ków. Em, ja tego nigdy nie robiłem, a teraz to będę robił. I no, klikamy sobie nowa gra. Mm, nazwę tego seeda. Y, nostalgia. Bo taka troszeczkę też nostalgia, co nie? E, bo jakby to była pierwsza gra, w jaką grałem, nie licząc Robloxa. W sensie, pierwsza taka poważna gra. W sensie grałem już dużo dosyć gier przed tą, ale weźmiemy sobie też difficulty Euclid, bo z tego co wiem, to zawsze, ja zawsze grałem na safe, a z tego co wiem, to Euclid jest taki, że tylko przy monitorach chyba można zapisywać, przy takich jakichś monitorach można zapisywać, więc zagramy sobie na Euclid, żeby nie było. Weźmiemy sobie intro. E, startujemy grę. Grałem w sumie w S C P niedawno, bo robiłem speedruna, ale ja chcę tak zagrać normalnie, co nie? Nie, na, nie, w ogóle się nigdzie nie spieszyć, tak po prostu, na chillku sobie zagrać. Oczywiście ładuje się, spokojnie. Zawsze dobrze posłuchać więcej tej muzyki, bo ta muzyka jest taka dobra, że to jest... Uuu! Okej. Haha, no i budzimy się! E... Cześć. Jezus, gra jest głośno. Pomocy. Okej. Mm. Em, więc ten. Nagrałem drugi ten właśnie sezon z S C P, dlatego że mi brakowało po prostu tej gry. O Jezus, mouse sensitivity, zapomniałem.
Zapomniałem, że ta gra ma pijane są... O. To jest trochę za niskie, tak szczerze. Um, bo ja muszę idealnie mieć mouse sensitivity. O, tak jest, tak jest, myślę, w miarę git. Dobra. Otwierajcie mi to, stary debile. Bo wiem, że oni muszą... To tu otwierają to. Nie wiem, może mam... O, teraz idą. O, dobra.
Control, this is Agent Ultra.
Hoho.
I need a request over at cell three one one.
O, ale koks. Ciekawe, co w ogóle jest nowego, bo mam, bo chyba coś dodali nowego, odkąd ja grałem ostatnio.
They've got some work for you. Do me a favor and step out of your cell. Just follow me. Oh, and by the way,
Bo mm, ja grałem na sta- ja grałem...
disobedient test subjects, so don't try anything stupid.
Okej, bo ja grałem na starszej wersji, jak robiłem tego speedruna, w sensie nie grałem na najnowszej. Ja jestem ciekawy, co się zmieni i co, czy coś zmienili.
Attention. Site Director Rosewood. Please report to Administration's Complex.
Siema, stary. Dalej słuchasz sobie muzyczki?
See any good movies lately?
Git.
I don't really watch movies. I mostly just read books.
Yeah? What kind of books?
W ogóle oni...
Uh, horror.
Oni normalnie tak, tak głośno tupią, tak... Pip!
You're kidding me. What?
Patrz, tam idzie nasz kolega w ogóle.
Your whole job revolves around horror and science fiction. Except, you know, it's not actually fiction.
Zamknięte. Mi się wydaje, że ta... tego nie było przedtem, że taki gościu zaszedł.
Yeah, look, no offense, but I've already lost interest in what you're talking about.
A reminder to all personnel. Motivational seminars are held at the faculty auditorium from hours.
Mi się wydaje, że to było mniej rzeczy wtedy.
Well, we're here. Just get in there and follow all the instructions, and, uh, you'll probably be fine.
Come on down and get motivated.
Probably.
Oh, and by the way...
Tak. A mogę tutaj się zapisać? Nie mogę się tu zapisać, ale będę wiedział, że to może... Okej, siema. Dobra. Rozumiem. To mogę chyba wyrzucić, bo to niepotrzebne mi jest totalnie. Siema! Siema, stary. Siema. Siema. Bom, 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 bom. Co, masz jakiś problem? Zasrałeś się w gacie. Wie- wiedziałeś o tym? Wiesz o tym? Że się zesrałeś w gacie? Ogarni- ogarniasz to? Ech, nieważne. Dobra.
Did you really think you could just walk out of here without me noticing?
A dobra, a dobra, nie, nie, nie.
Get back to the Chamber now.
Ten gościu chyba nie jest zaciekawiony.
I really don't.
Okej. Eee, siema. Orzeszek, waruj!
Oh shit. Oh shit. Shit.
Yeah, boy. Lecimy. Game progress saved. Chyba też zmienili dźwięk save'owania.
Keep your eyes
Okej. A, czekaj, to tutaj się szło? Eee, nie, nie, tam, tam się szło. Już tutaj zapomniałem troszeczkę. Eee, tu się idzie. Okej. Zamknięte. Bo ja szukam zmian. Ja myślałem, że tam można wejść, dlatego że ja szukam zmian, bo gram teraz na nowszej wersji. I ja szukam zmian, w sensie ja szukam, gdzieś nie można wejść, czy cokolwiek. Co nie? Bo jestem ciekaw. Muszę bardzo uważać, bo mogę zapisywać tylko przy monitorach, muszę pamiętać. Siema, stary. <laughs> Rozkiełbasiło go. Jezus Maria, co jest grane w ogóle? O, krewka. Czemu te drzwi są pootwierane?
Attention.
O!
All personnel report
Siema, Orzeszek.
immediately.
Orzeszek lubi siedzieć w tym miejscu. Co to jest? A to był ten nieskończony pokój. Materia i coś. Co to jest? No, jakieś gówno. Tak, to był nieskończony... A to nie był nieskończony pokój? Jezus Maria. Karta, kubek. Ile tu jest krzyków? Tak, to był nieskończony pokój. Tam było chyba coś zbagowane, bo... Okej, mamy już kartę levelu jakiego? Pierwszego, git. Co to jest? Tu mogę wejść. Ja ogólnie gram strasznie głośno, więc... Jakbym się wydarł z jakiegoś powodu, to przepraszam. A po prostu gra jest tak głośno, że tak się nie da żyć. Okej. Nie. Zamknij te drzwi. Okej, mruk. Siema. Okej. O! O, siema. Okej. Jeszcze pamiętam, jak działa Tesla. Mm.
No nie wiem. <laughs> No. Ja nie chcę chyba iść do jaszczurów. Może... Ja podziękuję chyba za jaszczury, serio. Czekaj, a mogę zapisywać przy monitorach e, w Heavy? Tam było Heavy Containment Zone. Okej, tutaj orzeszek, jesteś tutaj? Okej, nie macie. To dobrze. Okej. O, siema stary. Bum. Papa. Mogę to zapisywać? F pięć. Nie, nie mogę to zapisywać tutaj. Okej. Jezus Maria, tam nieśmiałek chyba kogoś wyjaśnia. Okej. Siema stary. Siema. Dobra, nieważne. Tam widzę, słyszę też doktorka. Ulepszarka. Ale... Fuck! Dajcie mi chociaż monitor, ludzie. Jest to jakiś monitor? Nie ma. Ale gówno z tej gry. Okej. Wracam się, bo... To dojść gdzieś indziej. Okej, orzech. Okej, nie ma tu orzecha. Nie ma orzecha. Czekaj, a te drzwi coś dają? Czy no dobra, one są tak po prostu, dobra. Okej. Mm, byk. Ja się wracam na sam początek. Trzeci, to tam też trzeba trzeci pewnie. Okej. O, to jest ten, to jest ten ziomek. To ja pójdę tutaj. Okej, nikogo nie ma. Jezus, jak, jak tu jest ciemno, pomocy, no mamo.
What the hell?
Oh, it's just some.
Nie, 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 może lepiej nie. Może lepiej nie. Czegoś takiego na pewno nie było w tamtych wersjach. Tak, to jest Light Chest Testing Chamber. Ja to pamiętam. Tu będzie mrugacz. To mogę już wyrzucić, bo tu będzie do karta level drugiego. Tak, wiedziałem. Siema. Papa! <laughs> Może lepiej, nie? Okej, co to jest? Wbijam. O, mogę wbić, dobra. Okej, to jest jakaś ta zbrojownia. Radio, okej. Okej. Pyk. Tu jest kolejne radio. Radio, dokumenty. Karta levelu pierwszego. Jakiś, to jest ten taki na kartki chyba. Czekaj, co to jest? E, spadaj stąd. E, mam już nawigator, to po co ja to biorę? Co to jest? Aha, to jest taki śmieszek chyba. Z, z ulepszarki. Mm. O czym to jest? Hmm, nie będę tego czytał. Może sobie poczytam na S C P Wiki kiedyś, e, ale to mnie nie obchodzi na razie. Mm, to nic nie ma już. Tak, kurde. Tak to wygląda, dobra. Wychodzimy stąd. Karta level drugiego. Pyk, pyk. Sryk, myk.
I think the shortest way out is through the southeast wing.
O, to jest to.
Follow me. Did you hear that?
Tu będzie mrugacz. Yy, to mi niepotrzebne. Tu... Waruj! Czekaj, ja ci zamknę te drzwi. Waruj! Aaa! Waruj! Waruj! Czekaj, co to jest? Mogę tu wejść? Mogę. Okej, co to jest? A, to jest ta dziura, dobra, ja jej do niej nie chcę, bo ona jest zła. Bo ja wiem mniej więcej, co ona robi, a ona nie robi nic dobrego. Okej. To jest, o, to jest kartka, dobra. Mogę wejść do kartki? A, gówno. Czekaj, po co mi to, skoro ja i tak nie trzymam kart. kart. Siema. Ma ktoś może monitor? O nie, to jest, to jest głupie. Tego nie chcę.
Mm, siema. To jest monitor? Tak, to jest monitor. F pięć to save, dobra. Okej. To jest ten, e, ten, to jest ta czaszka. Tak, to jest ta czaszka. Maska gazowa. Okej. A to co? Don't touch. To jest ta czaszka taka, co jak ją dotkniesz, to się robi coś złego, ale nie wiem co. No nie mogę do niej wejść! Otwieraj, debilu. Dobra. Tutaj sobie zakończymy ten odcinek. Jeśli film wam się spodobał, możecie zostawić łapę w górę, jak chcecie. I zostawić suba na kanale. <clears throat> A ja zapiszę ostatni raz przy monitorze, bo e, się boję, że mi się usunie wszystko. I taki krótki odcinek, ale właśnie z tej serii będę chciał takie krótsze odcinki robić. Raczej niż dłuższe. Mm. I co? Widzimy się w następnym filmie. Bye!